Koronawirus już od prawie roku sieje tragedię na całym świecie. Odnotowano ponad 46 milionów zakażeń i aż 1 200 000 zgonów. W wielu państwach wprowadzono blokady i liczne obostrzenia mające na celu ograniczenie rozprzestrzeniania się wirusa. Wielu wierzących w tym trudnym czasie zwraca się do Boga w modlitwach. Niektórzy twierdzą, że kilka wersetów w Biblii wyraźnie mówi o koronawirusie. Koronawirus wywołał globalny kryzys zdrowotny, który skłonił wiele osób do przeczytania Biblii. Niestety wyszukane w niej pod kątem pandemii opisy nie nastrajają optymistycznie, mają rzekomo zwiastować zarazę i apokalipsę. Mówi o tym coraz więcej chrześcijan i według nich koronawirus to tylko mały przedsmak tego, co ma nadejść w najbliższej przyszłości. Chociaż w Biblii nie ma wzmianki o koronawirusie, niektórzy twierdzą, że istnieją fragmenty prorocze, które można powiązać z pandemią. Przykładem mają być słowa z Ewangelii według świętego Mateusza. Albowiem powstanie naród przeciwko narodowi i królestwo przeciwko królestwu. Będą mory i głody i drżenia ziemi po miejscach. Te słowa wypowiada Jezus Chrystus, który ostrzega, czego mamy się spodziewać przed Jego powtórnym przyjściem. Podobny opis znajduje się w Ewangelii według świętego Łukasza. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Będą silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Wiele osób uważa również, że koronawirus może być biblijnym zwiastunem zagłady. Oczywiście chodzi tutaj o czterech jeźdźcach apokalipsy: zarazie, wojnie, głodzie i śmierci. Koronawirus ma być rzekomo spowodowany przez jednego z jeźdźców, który bez wątpienia prowadzi do nieodwracalnej apokalipsy i zagłady ludzkości. Podczas przyszłego okresu ucisku będą pandemie zarazy. Nigdy jednak nie powstaną same z siebie, ani nie będą występować przed dojściem Antychrysta do władzy. Pierwszy, biały koń. Antychryst wychodzi, by podbić świat. Drugi, czerwony koń, wojna i przelew krwi. Trzeci, czarny koń, głód. I ostatni, czwarty koń, zabija 1/4 ziemi. Mogli zabijać mieczem, głodem, zarazą i przez dzikie zwierzęta na ziemi. O przyszłym ucisku Jezus powiedział: nastanie bowiem wtedy tak wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż dotąd i już nie będzie. Ewangelia Mateusza. Okazuje się, że nie jest to COVID-19.
Od czasów Chrystusa było już wiele globalnych pandemii. Większość z nas myślało, że każdy z nich był oznaką wielkiego ucisku. Zarazy i epidemie wspomniane w Biblii zawsze oznaczały sąd Boży. W Starym Testamencie są one zwykle powiązane z Izraelem. W Nowym Testamencie o zarazach wspomina się, że wystąpią podczas przyszłego okresu ucisku po naszej erze, epoce łaski Kościoła, poprzedzając drugie przyjście Chrystusa. Zaraza z Apokalipsy świętego Jana jest rzeczywiście globalną pandemią, ale towarzyszy jej i poprzedza ją cały szereg innych katastrof na ziemi. Wszystko zostało stworzone przez Boga, ale również całe stworzenie zostało przeklęte i poddane skażeniu poprzez upadek w grzech.